Chciałaś mnie do domu.
Masz rację.
Tam.
Słuchajcie, dzisiejszy poranek, dzień dobry, tak w ogóle. Jest mega mglisty.
Nie widać tam placu naprawdę.
Nie widać, nie widać w ogóle placu zabaw. A Łucja ma na sobie piękny komplet z H M u, tą czapusię i szalik.
A możemy tam przejść?
Komin. To prawda. Łucja, a proszę powiedz, kto ma dzisiaj urodziny?
Ja.
Tak, takie prawdziwe, co nie? No i już wszyscy Łucji wręczyli prezenty, tylko jedna babcia została, która dzisiaj właśnie odwiedzi Łucję.
Buzię mi tu silno.
Zimno w buzie. No bo mróz jest, normalnie jest mróz. Patrzcie, jak zamarznięta trawa, leciutko. Ale jednak.
O nie.
Pierwszy przymrozek, proszę.
Zapomniałam, że chcę zajrzeć do kocek.
To przejdziemy na pasach.
Sorry.
Hej, witam Was serdecznie. Już tak, wiecie, face to face. E, zrobiłam z makijażu jedynie brwi, dzisiaj podkład nałożyłam. To ciut się zmniejszyło po tym e, cudzie na wypryski, ale nadal jest, więc nie działa jakoś fenomenalnie, że raz nałożycie i nic nie macie. Ale nie boli, bo wczoraj bolało to dziwne coś pod skórą. Natomiast dzisiaj nie boli, no ale trudno. Jest jak jest, no. E, ja teraz tak, uciekam do domku. Napić się kawy z mężem, bo jest jeszcze wczesna godzina. Dzieci zaprowadziłam na przystanek. Yy, Łucję. No, kłamię, że dzieci Łucję. Ignacy strasznie kaszlał. Nie ma temperatury ani nic, ale ma okropny kaszel i stwierdziliśmy, że lepiej go zostawić w domu ten jeden dzień, poobserwować. Wiecie, jakiś tam syrop z lipy. Zaraz nagotuję imbiru, cytrynki, herbatka malinowa i będziemy go tak kurować, żeby jutro było lepiej. A dzisiaj najlepszy dzień z tygodnia na chorowanie i na takie dochodzenie do siebie, bo dzisiaj ma trzy lekcje takie luźne, bo ma świetlicę, religię, na którą nie chodzi i W F. To wiecie, najmniej nadrabiania. No później już trzy takie konkretne lekcje, ale mam nadzieję, że się uporamy z tym i że to będzie tylko takie jednodniowe sprawdzanie, co się dzieje. Łucja poszła do przedszkola, wyposażona w wafelki. Kupiłam wczoraj dwadzieścia pięć wafelków dla każdego dziecka. Nawet tego nie pokazałam w food haulu, w ogóle nie wiem czemu, po prostu pokryłam przed nią i sama zapomniałam wam pokazać. Takie zwykłe wafelki, takie a la Knoppers, taka podróbka Knoppersa Lidlowa. One są pakowane po dziesięć, to kupiłam trzydzieści sztuk i tak dwadzieścia pięć zabrała, pięć zostało w domku. Eee, o dziewiątej jadę do Niemiec po kalendarz adwentowy. Obejrzeć w ogóle, co jest w asortymencie niemieckiego D M u, niemieckiego Kauflandu, niemieckiego Lidla. Potem wracamy do domku. Będę miała dzisiaj teściową na obiedzie, więc robię większy obiad. Rybkę dzisiaj smażę, ziemniaczki, surówka jeszcze nie wiem, pokombinujemy. Warzyw wczoraj nakupiłam, więc mam z czego kombinować. A może słoik jakiś po prostu otworzę. I co?
Torcik chcemy mały też dzisiaj kupić, bo mimo że urodziny Łucji już były wyprawiane, to żeby coś było do poczęstowania, gdyby ktoś nas jednak odwiedził, więc w Niemczech na pewno kupimy jakiś torcik. Mama do mnie dzwoniła, prosiła o płyn do płukania i do lakier, o lakier do włosów. Ja to również sobie kupuję, więc z pewnością nie zapomnę wziąć razy dwa. I tyle. Do zobaczenia, kochani, bo tu głośno. Do zobaczenia. No już myślę po zakupach. Teraz idę posiedzieć trochę z mężem.
Striped walls above the stairs, yeah. Floor creaks beneath my feet. You're sleeping, I don't care, yeah. Your dreams will end as soon as you see me. Hands begin to shake, you soon realize your mistakes. Eyes are open wide, you can't believe this horrible sight. Taste just salty tears, I love that I am what you fear. Jaw drops to the ground, you're screaming but not making a sound, yeah. I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me down, but look who lost his crown. Oh, I'm in your head, listen now. Keep trying to kick me out. You thought that you had me.
Dobra, kochani, na szybko Wam mrożonki pokazuję z Lidla niemieckiego. Kupiłam takie sprężynki do frytkownicy i do piekarnika, dwa razy szpinak. Wzięłam taki mały torcik truskawkowo-jogurtowy, żeby dzisiaj było czym poczęstować w razie czegości. I lody, bo były w fajnej promocji, dwa euro dziewięć centów. Za siedem sztuk i to te markowe, wiecie, Magnum, Capri, Nodger i tak dalej. Dobra, rozkładam po zamrażarkach i pokazuję Wam resztę, już tam fajniejszą resztę. Dobra, hej, słuchajcie, ja już wróciłam z, z Niemiec, już Wam mówię, co, gdzie kupiłam i za ile. W D M-ie zapłaciłam za wszystko czterdzieści trzy euro pięćdziesiąt pięć centów. W Lidlu zapłaciłam dwanaście euro osiemdziesiąt cztery centy i w N K D dziesięć euro trzydzieści dziewięć centów. I od tego zacznę. Weszłam do N K D tylko dlatego, że teściowa do mnie mówi, a może zajrzymy. Ja mówię, dobra, spoko, że jesteśmy tutaj, stoimy, to czemu nie? No i ona sobie tam oglądała swoje rzeczy i nagle po prostu wpadło nam w oko wieszak z takimi promocjami i wisiało to futerko. Futerko, które rozmiarowo powinno nie być dobre na Łucję, ale mam nadzieję, że ja się mylę i moje oko jest lepsze. Bo tu jest rozmiar, powiem Wam, z metki sto dziesięć sto szesnaście. Ona nosi sto szesnaście, no ale nie sto dziesięć. Natomiast wydaje mi się one dość spore, bardzo cieplutkie. Ciemny fiolet, ona ma, widzieliście zresztą dzisiaj, różowy komin i e, czapkę. I taki ten róż też jest taki inny. Myślę, że będzie pasował do tego koloru. A to futerko było przecenione z dokładnie, czekajcie, bo cena jest tu zaklejona, sprawdzę. Dwa razy widzę, było przeceniane, a nawet trzy, ale o tym zaraz Wam powiem. Dobra, zerwę, już tej drugiej się nie da zajrzeć. No, Chwilunia, chwilunia. Spróbuję tak, żeby zajrzeć, żeby było widać. Będzie widać. Dobra. dwadzieścia pięć euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów, czyli dwadzieścia sześć euro na trzynaście, na dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Poszłam z nim do kasy, a przy kasie pani mi policzyła jeszcze jakiś rabat yy, i zapłaciłam Action Rabat yy, minus dwa sześćdziesiąt, zapłaciłam dziesięć euro trzydzieści dziewięć centów za tak naprawdę zimowe futerko, można powiedzieć, ale ja już od jutra jej założę, jeżeli będzie dobre. Z tego względu, że ona dzisiaj już marzła, a tą kurteczkę, którą ma, to jest taka przejściowa, a to już jest coś ciepłego, a dzisiaj pierwsze przymrozki do nas przyszły. Więc takie futerko zapinane całe na zamek, yy, proste, ciemnofioletowe, za dziesięć euro z haczykiem, mega fajna cena, bo to jakieś czterdzieści pięć złotych na nasze. Nawet jakby było pięćdziesiąt, to i tak fajna cena. Dobra, potem powiem Wam Lidl. No to te rzeczy, które widzieliście. Mały torcik, e, szpinak, e, co tam jeszcze wzięłam? Mały torcik, szpinak, e, te mm, kręcone coś tam, coś tam. No i mamy cenę dwanaście osiemdziesiąt cztery. Natomiast w D M-ie troszkę kupiłam. No i teraz tak, popatrzyłam na te wszystkie kalendarze, zastanawiałam się na tym z M S Up, nie wiem jak się ta firma nazywa, jak się ją wymawia, bo bardzo mnie interesował ten kalendarz, kosztował sześćdziesiąt pięć euro i patrząc na ceny polskie mega się opłacało. Natomiast tak przejrzałam, że to jest, tam było aż pięć chyba lakierów do paznokcia, albo sześć nawet. No i stwierdziłam, że to już nie bardzo mnie cieszy i raduje i zaczęłam przeglądać całą resztę. Bardzo fajny był kalendarz z firmy Catrice, natomiast był to kalendarz typowo D I Y, czyli wiecie, zrób yourself, do it yourself, um, czyli wsypane wszystkie kosmetyki do pudełka i teraz sama sobie wsadź w torebeczki, opisz. Musiała, mogłabym go kupić i wiecie, dać podrzucić mężowi, powiedzieć mi pochowaj, żebym ja nie widziała. Ale stwierdziłam, że nie będę się bawić. Potem chodziłam z kalendarzem Trend It Up, ale też stwierdziłam, że w sumie co roku otwieram Trend It Up. Jednego byłam pewna, że tego taniego Balea i Alverde nie chcę, bo już mam dość tych żeli, szamponów i tak dalej. Więc zdecydowałam się pierwszy raz w tym roku na Essence. W ogóle nie planowałam tego kalendarza. Kosztował, już Wam powiem dokładnie, on kosztował dwadzieścia osiem euro i dziewięćdziesiąt pięć centów, czyli dwadzieścia dziewięć euro. E, mamy kalendarz z Essence, mają tu być i przybory do malowania i lakiery do paznokci też, e, ale też pudry, szminki, błyszczyki, naklejki, pudry, jeszcze jakieś inne pensety i różne. Ja tutaj zaglądam. Oczywiście ja go chowam i na sto procent jak będę go otwierać, to nie będę pamiętała, co dokładnie w nim tu jest. Standardowo wiem, że kolorówka. Natomiast co dokładnie będę otwierać razem z Wami każde okienko i to jest kalendarz w postaci takiej szkatułki, gdzie otwieramy warstwy i zaglądamy, co tam jest w środku, więc za trzydzieści euro kalendarz z Essence będę otwierać w tym roku we Vlogmasie. Już Wam pokazuję całą resztę D M-owych rzeczy, jakie kupiłam. Ja zazwyczaj biorę te takie podstawy. O, podniosę wielką torbę i już Wam pokazuję. Swoją drogą mam genialną torbę na zakupy. Zaraz Wam pokażę. Po pierwsze jest mega pojemna, wielka.
E, teściowa mi ją kupiła, ale pokażę Wam, do jakich rozmiarów się fantastycznych składa, żeby ją nosić w torebce. Ale zacznijmy po kolei. Wzięłam dwa płyny do płukania. Płyny do płukania z tej y, najtańszej firmy D M-owej, y, ale pachną przepięknie. Wzięłam dla siebie i dla mojej mamy, więc takie płyny do płukania. Jakieś tutaj kwiatki oczywiście, ale zapach jest cudny, więc dlatego po nie sięgnęłam. Ja jak jestem w D M-ie, to muszę brać wszystkie te rzeczy typu balsamy, żele pod prysznic, czy szampony, czy odżywki właśnie z Balea i najczęściej z tej serii, która teraz aktualnie jest. I tak było też tym razem, czyli sięgnęłam po żel pod prysznic, zawsze biorę jakiś żel pod prysznic, no właśnie z Balea. I tak mi się skojarzył mega już zimowo, bo tutaj mamy wanilię i mandarynkę. Ja uwielbiam takie połączenia. Kolorystyka jest taka bardziej jesienna, ale zapach jest cudny, więc wzięłam taki. Ale wzięłam też wanilię z kokosem, bo ja uwielbiam kokos ostatnio w kosmetykach, więc tak. I od razu Wam powiem, że tak, płyny do płukania, już Wam powiem, ile kosztowały, dwa pięćdziesiąt, czyli po euro dwadzieścia pięć. Natomiast żele pod prysznic kosztowały pięćdziesiąt pięć centów i pięćdziesiąt pięć centów, więc mega niedrogo. Później wzięłam standardowo, jedyne czego nie było to mojego ulubionego suchego szamponu do włosów, nie chciałam żadnego innego, więc nie wzięłam nic. Dwa lakiery do włosów, znowu dla mojej mamy i dla mnie też je bardzo lubimy, właśnie te Volume. I lakiery do włosów kosztowały po euro piętnaście za sztukę. Dalej wzięłam dwa dezodoranty dla mojego męża, taki antyperspirant typowy, Balea Men i Balea Men, tyle że tutaj jest taki Invisible Dry, a tutaj mamy po prostu Fresh, więc takie dwa deo dla mojego męża. I te męskie kosztowały, już Wam powiem, po dziewięćdziesiąt pięć centów. Wzięłam dolewkę mydła, bo to zawsze biorę jak jestem. Tym razem taki sensitive, bo pomyślałam też, że dla dzieci będzie dobry, żeby dolać do łazienki na dole, do łazienki na górze. Tutaj w kuchni mamy dozownik na mydło, więc taka dolewka mydła i ta dolewka mydła, poczekajcie, to jest taka dość spora, osiemset pięćdziesiąt mililitrów to ma aż. I to kosztowało, nie mogę znaleźć niektórych cen, serio. To kosztowało dziewięćdziesiąt pięć centów, czyli też kolejna mega niedroga rzecz. Wzięłam sobie balsam do ciała, znowu taki dla mnie inny limited edition, Magic Fairy Tale się nazywa, naprawdę taki zaczarowany ogród jak nic. Pachnie bosko i wygląda, zobaczcie jak to opakowanie pięknie wygląda, taki jeżyk tam siedzi i balsam do ciała kosztował euro czterdzieści pięć, bo to taka limitowana edycja, zazwyczaj one są tańsze. I tu wyciągnę takie pierdółki, które jeszcze wzięłam dla mnie nowość. O, za to zapłaciła moja teściowa. Czekajcie, może ja to odsunę, bo to nieładnie, tak? Za to zapłaciła moja teściowa, bo mówię, muszę kupić jakieś bomby do kąpieli dla dzieciaków do kalendarza adwentowego. I dla Ignasia nic mi się nie podobało, powiem Wam szczerze. Mówię, nic na siłę nie będę brać.
Ale mówię, dla Łucji super, bo tu jeszcze jest w środku w bombie unicorn, a teściowa mówi, o nie, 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 za to zapłacę ja. Więc wzięła to do kasy, więc jakby w rachunku to mam niewliczone, a ona kosztowała około czterech euro, ta bomba. Dalej wzięłam sobie takie małe nowinki, peeling do dłoni. To jest fajne rozwiązanie, w ogóle ja sobie robię z kawy, z cukru i tak dalej. Wiadomo, że można w domu, ale chciałam sprawdzić, jak się sprawdzi taki właśnie kupny. I to też fajna opcja, żeby ze sobą gdzieś zabrać, wiecie, mokre ręce, tam sobie peelingujemy, zmywamy, nakładamy krem do rąk i tyle. Więc taki malutki wzięłam sobie peeling do dłoni, bo już się ten czas wysuszonych dłoni, ust u mnie zaczął niestety. I ten peeling kosztował dziewięćdziesiąt pięć centów, no wiadomo, że to na raz. Wzięłam też maseczkę do stóp i myślę, że to będzie fajne rozwiązanie, jak sobie tak właśnie wypeelinguję stopy, przygotuję po kąpieli, po jakimś moczeniu w soli, zamiast balsamu całość nałożę, grube skarpety i do łóżka. Więc, a to do stóp kosztowało sześćdziesiąt pięć centów i to jest taka maska właśnie na spierzchnięte stopy. I dodatkowo wzięłam sobie jeszcze maskę, już tutaj zaglądam na cenę. Maska kosztowała euro osiemdziesiąt pięć i jest to maska z Garnier, taka w płachcie, czy w płacie, jak tam wolicie. Eee, taka czarna maska. Jestem bardzo ciekawa, jak będzie działać. piętnaście minut ją powinniśmy trzymać na twarzy. Ja jeszcze tej nie używałam, dlatego po nią właśnie sięgnęłam. Zobaczymy, jak działać będzie. Ot i tyle całych moich zakupów. Słuchajcie, ja teraz tak związuję włosy, bo niewygodnie mi się chodzi w rozpuszczonych. A a propos moich włosów, słuchajcie, zapuszczam, bo końcem w ogóle jak to nierówne. To nie jest nierówne, tylko że ja mam włosy obcięte, tak wiecie, z przedziałkiem na środku, a jak rzuciłam w tą stronę, to tak wygląda, jakby te pasma były e, dłuższe od całej reszty. No ale mniejsza o to. E, dlaczego w ogóle nie obcinam włosów i ich nie farbuję? Słuchajcie, nie farbuję już włosów, e, no nie wiem, trzy tygodnie, cztery? Nie pamiętam. I nie farbuję na razie włosów, zostawiam włosy niefarbowane. Chcę, żeby odrost się trochę powiększył. Zresztą zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo ja akurat nie lubię u siebie odrostu, więc nie wiem, jak przeżyję tę pierwszą chwilę. Jak się nie uda, to zafarbuję, więc tu nie obiecuję. Natomiast włosy zapuszczam. Mam plan na siebie i znowu chciałabym, pamiętacie, w tamtym roku zaczęliśmy Vlogmasa nową fryzurą i w tym roku również się tak umawiam do fryzjera. Tylko tym razem nie tniemy. Wiem, że mi było dobrze w tej długości, wiecie, takiej dotąd, młodziej. Natomiast teraz mam odrobinkę inny plan na siebie. Chcę fryzurę taką, jak kiedyś miałam, czyli fryzurę nie cięcie na prosto, tylko cięcie cieniowane, ale też nie jakby na całej objętości, tylko z przodu to cieniowanie, ale dość mocne z przodu cieniowanie i żeby to było takie w tą stronę te włosy, żeby się układało, troszkę jak aniołki Charliego, żeby ta grzywka była zdecydowanie krótsza, że jak zwiążę włosy, to ta grzywka mi tutaj ładnie wisi. Ja się bardzo dobrze z taką czułam i to jest mój plan teraz na kolejne Na kolejny miesiąc, no bo tak, w listopadzie. Teraz wiążę włosy, zabieram się za robienie obiadu, ziemniaki, rybka, zaraz się zastanowię nad surówką. I chciałabym tylko pozamiatać, bo pieski mi tu liście przyniosły, słuchajcie, po spacerze. Mąż z nimi był. I tyle. Rozkładam te wszystkie manele, idę do syna zobaczyć, jak on się tam czuje, czy się pouczył, bo powiedziałam to, że zostałeś w domu, nie zobowiązuje cię do tego, że wiecie, że nic nie będziesz robił. To nie jest jakaś wielka choroba, tylko kaszel. Więc dałam mu tam naukę z niemieckiego i już. To wszystko. Dobra, na razie uciekam związać włosy i rozkładać zakupy, a my widzimy się później. A tą torbę, którą pokazywałam, składa się w taką małą saszetkę. Rozwijamy, mamy ogromną torbę na zakupy. Miejsca nie zajmuje w torebce. Dla mnie bomba. To teściowa zawsze takie cuda wynajdzie.
But look who lost his crown. Oh. Bed sheets are soaked in sweat, yeah. Nothing will set you free. Who knew I'd be a threat, yeah. Oh, you're so, so terrified of me.
Właśnie wróciłam z placu zabaw. Chciałam Wam pokazać, teściowa mi dała ocet jabłkowy. Znowu zacznę pić o poranku, ja i mąż. Już, córuś! Oczywiście, kiedy jestem wołana? Zawsze jak zacznę coś do Was gadać. Dobra, zaraz przyjdę się pożegnać, bo ona gada, gada, ani tutaj nie mogę nic powiedzieć, ani nic nie słyszę. Dobra, dość już tego dnia. Jezu, nie mogę na to patrzeć. Dość już tego dnia. Żegnam się z Wami. Trzymajcie się cieplutko i widzimy się z pewnością jutro, więc do zobaczenia. Pa!